Dzisiaj odcinek, gdzie budujemy w końcu tą willę. Mamy już bloczki przygotowane. Ja wam za bardzo nie przedłużam tych początkowych faz budowania i zaraz do was wrócę. Widzowie, skończyłem już pierwsze fazy budowania tego wielkiego i mocarnego domku. Co tu będzie? No, mogę wam pokazać wszystko, co tu na razie jest. Zrobię jeszcze drugi odcinek, gdzie buduję ten dom, bo po prostu to by tak długo trwało, że ja nie wiem. No, tutaj już zrobiłem jakieś tam pierwsze fazy budowania. O, tak to się prezentuje. Na tym będzie nasz wielki domek. Tutaj zrobiłem taką, o, pięknie. Tutaj jeszcze taką małą kuchenkę zaczynam robić, bo zawsze kuchnie są jakieś tam w domach. Dlatego zacznijmy robić pierwsze fazy budowania. O, i mamy już tutaj pierwsze rzeczy w kuchni, co powinny być. Tutaj zrobimy kuchnię. Tu będzie lodóweczka. Mam taki fajny lifehack na lodówkę. O. O. Coś nie działa dzisiaj ten. Mi nie działają dzisiaj jakoś tak lifehacki, więc zróbmy to tak normalnie. Teraz robimy tak. Bierzemy po prostu zwykłe metalowe drzwi. Czekajcie, bo... Nie. Dobra, budujemy to tak. Taka zwykła lodóweczka, jakby. Można tak powiedzieć. Będzie trochę duża, jak w większości rzeczy w tym domu. To dzisiaj zobaczycie. O, i taka duża lodówka będzie. Jacie, jakie to kuźwa jest gigantyczne.
Jakie to jest duże. No nie wygląda wam na to lodówka. Nie wygląda to trochę jak lodówka, no wiem. Trzeba się trochę postarać. To było tylko takie coś chciałem sprawdzić. Dobra. Teraz budujemy tą lodówkę. Teraz otwieramy to po prostu jakoś. Mogę to postawić jakoś. Dobra, teraz bierzemy dźwignię. O. Nie. Czemu to nie może się dłużej tak trzymać? No. Ja cię. Nie. Ja cię. Ta lodówka coś nie idzie. To. Wiecie co? Zrobię inaczej. Po prostu zrobimy coś takiego. Pyk, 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 pyk. Pyk. I to będzie cała lodówka. No. No mogę na to postawić drzwi, na serio? Dobra, to będzie taka lodówka. No. Widzowie, oczywiście to nie będzie jeden odcinek, tylko parę, bo no wiecie, to będzie ogromny, ogromny dom. No, więc ja nie dokończę tego w jednym odcinku, tylko po prostu sobie o. W zasadzie mogę zrobić taki ten system jak w tamtym domku. I teraz tu powkładamy po prostu beczki. I taka lodówka piękna tu będzie stała. No. Jakoś to zaczyna tu wyglądać i teraz po prostu zacznijmy robić ściany. Ale to jest długie. Ja cię sunę. Tutaj zaczynamy robić pierwsze szlify tego domku.
No. Jakoś to już tu idzie. O, i już mamy to. Mamy to już prawie tak zrobione. Tu będzie taki mini balkonik. O. Tu będzie można sobie tak odpocząć. Nie wiem, do czego to może być pokój, ale do czegoś na pewno. Nie wiem, coś tam będzie. Albo jakieś zejście. Coś wymyśli się zawsze. Dobra, teraz robimy tak. Joci, jakie to będzie długie budowanie. Dopiero tutaj zacząłem robić taką kuchnię małą. A to będzie oczywiście jakieś chyba z dwie kuchnie to na pewno tu się jakoś zmieszczą, lecą. Albo co najmniej cztery, nie wiem. Taki duży dom to nie wiem, to na bank dużo kuchni pomieści. Tutaj będzie takie wyjście. Możecie napisać, co tu będzie, ale nawet mogę to dzisiaj wybudować w zasadzie. A mogę wam podpowiedzieć, co to będzie, a będzie tutaj mianowicie basen. Tutaj będzie takie wyjście, o. I to wejście mi przypomina takie wejście jak na basenie gołębiewskim. To wygląda. Tak wygląda to, jak te baseny w Gołębiewskim. Oczywiście jakieś okna trzeba dać, ale to będzie duże. Uhuhu. Będzie, trochę tu będzie się to budowało. Nie mówię, że nie. Będzie miejsce do przebierania się na basen. O, takie szatnia na obuwie. No i taka szatnia na obuwie, pięknie. Coś tam się umie budować. Oczywiście musimy się jeszcze teraz przespać, bo jest już noc. Jak za daleko!
Dobra, my już wstaliśmy. Idziemy teraz tu. Tu, tu, tu. O, tu będzie tak. Mak. O, wejście tak. Bo takie miejsce małe, żeby sobie tak popatrzeć na widoczki, jakie są. O, takie okno tu wstawię. No, troszkę to już tu zaczyna wyglądać. Pyk, pyk, u. Teraz tak, myk, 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 niszczymy to, niszczymy to. Robimy tak. O, ale to już zaczyna tu wyglądać. Bo już jak to wyglądało na początku, jak teraz wygląda, to jest już tutaj trochę inaczej. Ściany zaczynają powstawać. No, tak na razie to się już prezentuje. Tutaj idziemy teraz. Idziemy to zniszczyć. I od razu kawałek. To się tu zacznie poniszczyć. A my w tym czasie zaczniemy niszczyć tutaj trawkę. O. Teraz pyk. I pyk. No. Pyk. Ej, aha. Trawka. No, teraz zaczynamy. Małe dzieło. Taki basen.
Dobra, bierzemy wodę i wylewamy. Czemu ja niszczę? Nie! Dobra, bierzemy za tą trawkę to. Jak już to odbudowaliśmy, to możemy nalewać wodę. Teraz pięknie już zrobiliśmy to. Mamy już basenik, pięknie. Chodźmy. No, ale teraz to tu wygląda. Dach. Miejsce jeszcze na drugie piętro będę musiał zrobić. Tutaj będą trzy piętra. Czaicie to? Czaicie. Ja nie wiem, jak ja to tu wszystko zmieszczę, ale patrzcie, zrobimy to tak pyk. Tu mamy takie coś. Pyk, pyk. Myk, myk, myk. Pyk, pyk. I tu będzie szyba. O, patrzcie, jak to będzie wyglądać. To nie będzie taki prostacki domek. Tutaj robimy tak. O, szybka, mypka. O, i pięknie. No, ale teraz tutaj to tak wygląda fajnie, no. Mi się podoba, nie wiem jak wam.
I tutaj w dzisiejszym odcinku chyba dokończymy tylko takie szczegóły jak te ściany i te takie budowle. A w następnym odcinku z tego właśnie materiału wybuduję wszystkie detale, wszyściuteńkie. Jak takie drzwi i tak dalej. Dobra, tak wygląda na początku. No już zaraz skończymy ten odcinek. Powiem, że oczywiście jeszcze tam widzowie pewnie macie jakieś zajęcia, więc jakieś treningi i tak dalej, więc ja i tak zaraz też mam coś. I co jest? What the hell? Tum, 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 tum. Nie, to tu nie pasuje. Patrzcie. To mam takie coś, tu takie. Żeby postawić to. Jak to teraz pięknie wygląda. Ej. Dobra. <sighs> Już. To tak na razie wygląda. Okidoki. Lecimy teraz tu. Pyk. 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 Nie. Pyk. O. Pięknie. Może nie jest to najnowocześniejsze. Kurde, nie umiem tego wymówić, ale przynajmniej jest. Zabudowujemy to takim białym bloczkiem. Tutaj też oczywiście z tyłu.
Będzie takie wydłużenie tego drugiego piętra. O. Będzie delikatnie wydłużone. O. Dobra, widzowie, wiem, że trochę tu mało mówię, bo kurde jest takie skupienie nad tym budowaniem, czy ten klocek jest dobry, czy ten klocek jest dobry do tego, czy ten pasuje do tego, czy ten nie pasuje do tego, to nie wiem. No ale ja się tu staram, żeby to jakoś wyglądało. O. Dobra, pyk, myk, pyk, myk. O, ale teraz to będzie wyglądać pięknie. Trochę mało światełka tu mamy, więc teraz dodajemy lampionikami światełka. Pyk, pyk. I pyk. Dobra, teraz jest takie oświetlonko, że powinno starczyć. O. No tak, trochę tam podoświetlamy tu i tam, siam, pam, pam.
Oczywiście też się staram, żeby to jakoś wyglądało. O, teraz takie coś. Dobra, tu już chyba wystarczy tych świateł, tylko że tam jeszcze brakuje. Dobra. Dobra, lecimy teraz tak. Pięknie. I lecimy smak. O. Tak teraz. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. No i tak to na razie wygląda. No, wiem, że trochę słabo oczywiście, no. Trochę słabo to wszystko wygląda, no wiem. Takie coś tu. Dobra. Co to jest za hopa? Jakieś obrazki, tak, dodam, o. Teraz dodajemy tu schodki. O. No. Nie wiem, jak to później będę do siebie dodawać, ale